Halo, halo, słuchajcie, słuchajcie. Sumo, sumo dwójeczka dzisiaj będzie grana. Oj tak, tak. Premia na tryb sumo, więc postanowiłem, że zagramy sobie jeden z najlepszych trybów adwersarza, jaki istnieje w ogóle w tej grze. Szkoda, że też nie sumo remix, bo jednakże na remixie mogłoby być więcej osób, przy czym mogłoby być to o wiele bardziej ciekawsze. No ale dobra, no, już tak wybrało, no to tak zaczynamy. Jesteśmy tylko w czterech, no to jest tryb dla ośmiu, no tak się niestety się wylosowało. Ja mam taki sobie oto pojeździk. Więc może być, może być. Dobra. Yy, w każdym razie tak, no wiadomo, chodzi o to w tym trybie, aby zrzucić wszystkich z mapy. Tak, no wiadomo, nie? O to chodzi w sumo. W sumo się nawalamy samochodami i rzucamy sobie ludzi z mapy. No wydaje mi się, że ten pojazd, który tutaj mam, no to tutaj chyba da radę, nie no. Raczej wątpię, że nie da rady. O, patrzcie, teraz tego jak ściągnęli. No to on już spadł. Do widzenia. Wydaje mi się, że z tym żółtym możemy <laughs> mieć największe problemy, bo mamy ten sam wóz. A ten sam wóz oznacza kłopoty po prostu. Dlatego no lepiej tutaj uważać. To mocno, mocno trzeba uważać. Zobaczymy, kto tutaj wygra. Czy ten fioletowy sobie tutaj poradzi, ale jak on już pod kogoś z nas wjedzie, no to już będzie z nim koniec, nie? Bo to jest bardzo ważne w G T A, aby mieć samochód z jak najniższym zawieszeniem, żeby nie można było wpaść, jakby to można nazwać, pod koła kogoś, no wtedy będzie przypał, nie? No my mamy, z tym gościem żółtym mamy te same pojazdy, więc tu jest, tu nie ma żadnej akcji, nie? Się nic absolutnie nie wydarzy. Widzę, że kłopoty, kłopoty zielonego, ale zielony sobie da radę, bo wiadomo, Grove Street y, King, nie? No to w ogóle, sam, jeżeli już tak powiedziałem już na temat Grove Street, sam jestem naprawdę ciekaw, jak wypadną te remastery. Czy to będzie coś wartego do grania, no bo już y, w momencie, no wiadomo, no to, to już chyba wczoraj się wydarzyło, no to już skasowali ze Steama, nie da się już kupić oryginałów, ale dziwi mnie fakt, że oni nie zrobili na to żadnej przeceny, nie? Absolutnie żadnej przeceny na to nie zrobili i tyle, nie? Ale no dobra, no. Ciekawy jestem, dlaczego nie zrobili przeceny. Czy aż tak bardzo te remastery będą wyglądały tak samo, że ich się nie, że po prostu nie robili przeceny, czy dlatego, bo nie chcą, żeby ludzie kupowali tamte. Albo nie chcieli robić przeceny, żeby więcej zarobić też, bo potem już nie będzie dało się kupić tego. O kurde. Ale mnie, ale mnie walnął. <laughs> Co za beka ze mnie. Sam siebie pokonałem. Ale tu powiem szczerze, sam jestem naprawdę bardzo ciekaw, jak to po prostu wypadną te remastery. Czy to naprawdę będzie sens, żeby to kupić? Podobno też były przecieki takie, że cena tych remasterów ma być niby za sześćdziesiąt dolarów, czyli na nasze no, dwieście pięćdziesiąt złotych. To niby wiadomo, jak zrobimy przez trzy, no to wychodzi coś tam trochę więcej niż osiemdziesiąt złotych. Ale no nie, nie wiem, no jakoś nie chce mi się wierzyć, żeby tak to po prostu wyglądało, nie? No ale no zobaczymy. Dobrze, no jak widzicie, potem po tym czasie robi się takie żółte kółko. No i w tym żółtym kółeczku się bijemy. No ja jednakże obstawiam tutaj, no chyba na żółtego, bo według mnie jego pojazd jest tutaj jest lepszy. No ale zobaczymy, czy żółty sobie tutaj poradzi. Bo widzicie, to kółeczko cały czas się zmniejsza. No ale no tak obstawiam, no ale zobaczymy. No na razie się Nie wiedzą, na, między sobą się nie walą. O, przy barierze go bierze, no to niedobrze. I teraz będzie dobre pytanie, bo ta bariera tak będzie się zmniejszała, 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 aż w końcu no tylko jedna osoba zostanie. No i teraz kto to będzie silniejszy? Fioletowy ma cięższy samochód, no tak to można by nazwać, więc on ma większą niby siłę, ale no. I wygrał jednakże fioletowy, więc gratulacje dla niego. Dobra, runda druga, zobaczymy, może teraz uda mi się jakoś ugrać z tymi gośćmi, ale naprawdę jestem bardzo tego, bardzo ciekaw tych remasterów, jak one wypadną. Czy one rzeczywiście też pojawią się na Steamie, bo nie, nie ma opcji, bo nie piszą, że będzie Steam i tak dalej. No mam nadzieję, no bo chciałbym mieć tam wszystko akurat. No wiadomo, nie? Każdy by chyba preferował najbardziej Steama. O kurde, prawie dwóch naraz się udało. Prawie, prawie. Ale no prawie to, da, to zawsze dużo. To jest zawsze daleka droga. No i to tak jak wcześniej zaczynamy się bić, czyli fioletowy, zielony. Chyba to jest do, do dwóch rund ustawione, więc ym, nie może tego wygrać fioletowy. Ale nie mamy takich złych samochodów wbrew pozorom, nie? To nie jest taki zły samochód, ale on, no wydaje mi się, że może mieć, nie, może rzeczywiście będzie miał lepszy. Nie wiem, no ale mówię, nie? Jeżeli chodzi o te remastery, no to ja na pewno sobie je wezmę, ja, ja je kupię, nie? No to, to, to oczywiste będzie. Zobaczymy oczywiście, co tam będzie ciekawego się zmieniało no, w tym remasterze. Czy to będzie naprawdę, wiecie, znaczy wiecie, jeżeli no nic się nie zmieni, tylko nie wiem, podbiją lekko rozdzielczość, no to trochę bez przesady. Ale jeżeli naprawdę ona będzie, ta gra wyglądała zupełnie inaczej, no to, to po prostu trzeba je wziąć i ograć, zobaczyć, co ciekawego będzie na nich. Ale nie, no, no ogólnie myślę, że w sumie będzie coś na Steamie. Znaczy wątpię, że oni by na Steama tego nie wrzucili, tylko by na swoim rancherze chowali te gry. Wiadomo, kiedyś tak robił Origin, że... Znaczy Origin, w sensie E A, że gry na P C ta mieli na swoim launcherze, ale potem wrócili na Steama, no i okazało się, że <laughs> i gierki są po prostu hitem cały czas, nie? Że naprawdę bardzo dużo osób po prostu nie ogrywało ich, bo nie są na Steamie, nie? I to jest też jakaś tam prawda, no mi tam akurat to nie przeszkadzało, żeby u nich kupować. Też jeszcze Ubisoft też ma też swój launcher tam, no nie? Ale no Ubisoft, jeżeli chodzi o Ubisoft, no to akurat, nie wiem, Raymany tylko tam ogrywałem. Kiedyś jeszcze Raymana, nie? W sumie trójkę to ogrywałem, ale tak to, to w sumie nie gram za bardzo w gry od Ubisoftu. Wiadomo, pełno osób na pewno napierdziela od nich. Kurde, we mnie przywalił. Żółty, no musimy współpracować, nie? No bardziej, dobra, pomarańczowy, bo jeszcze powie, że nie ma, to nie jest żółty, to jest pomarańczowy, nie? No ale no generalnie trzeba współpracować i pokonać fioletowego. Bo fioletowy tutaj jest naszym największym utrapieniem. On wygrał najwięcej, więc musimy we dwóch na niego się walić. No i jakoś, jakoś sobie damy radę, nie? Na niego. No, prawie, prawie, ale zabrakło do tego prawie. Zaraz, zaraz się tutaj uda. No i dobra, zaraz za dziesięć sekund złącza nam się pole. O, proszę. Jeszcze na tym polu jesteśmy. Wracamy, no i teraz będzie się nam pole zmniejszało. No, jakbyśmy go tak trzymali, no w końcu wypadnie, nie? Nie ma opcji, żeby nie wypadł. Dobra, o, o, o. O, prawie, prawie. We dwóch byśmy atakowali gościa, no w końcu dałby radę, nie? O, i wypchnięty. No, bardzo dobrze, żółty.
Dobra robota, żółty. Teraz walka tych samych pojazdów. Nie może się to skończyć dobrze. Po prostu się skończy to beznadziejnie. Wygra jeden albo drugi, nie? No, powiem tak. Jest, dał radę, ale ja też prawie... Dałem radę, ale ja też prawie z nim wypadłem, nie? To dopiero było. Ale dałem radę, dobrze, dobrze. Ale też jestem ogólnie bardzo po prostu ciekaw, jak wypadną te rzeczywiście remastery, nie? Czy jak będą one bardzo się różniły od oryginału? No bo widzieliśmy G T A pięć T E E, nie? Co by miało wyjść na P S pięć, no to... To nie było nic takiego wow. Jakoś dobrze się to nie zapowiadało. No i, i, i co, nie? O, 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 o! Bardzo dobrze. Nie! Utrzymał się. Kurde. Już myślałem, że pozbyliśmy się fioletowego. Jakby fioletowy padł, no to byłoby dobrze, bo by nie wygrał. No, ale to właśnie to pytanie, jak oni to zmienią? Będzie jakoś znacząco zmienione, czy też nie? Nigdy tego właśnie nie wiadomo. Co oni po prostu zamierzają zrobić wprost, nie? Jak to po prostu będzie wyglądało? A dlaczego to jest tak bardzo istotne? No bo wiadomo, że tamte gry by były bardzo, no powiedzmy sobie szczerze, dosyć kwadratowe. Podobno, nie? Za grę tam Red Dead Online odpowiada, które podobno robiło te remastery, nie? Tam, nie pamiętam dokładnie już, który to był oddział Rockstaru, ale właśnie podobno dlatego były słabe update'y w Red Deadzie, bo podobno tamten oddział właśnie robił te remastery. I dlatego były <laughs> słabe update'y w Red Deadzie, chociaż tam nie było, prakty- nie było praktycznie dobrego oddziału. Znaczy dobre, dobrego, dobrego update'u, nie? I to jest właśnie to pytanie. Po prostu nie, co oni ciekawego zrobią, nie? No mówię, no na razie nie ma gameplayu, no trzeba czekać, nie? No wydaje, no mówię, wydaje mi się, że za tydzień coś już zobaczymy, nie? Coś już na pewno na ten temat będzie i na pewno to wydaje mi się, że będzie w listopadzie, bo to jest powiedziane, że to będzie do końca tego roku. I tak, albo listopad, no bo grudzień raczej wątpię, że w grudniu dadzą, chyba że nie wiem, tydzień przed chcą dać, ale no... Bo wiecie, też będzie w grudniu update do online'a, bo zawsze jest w grudniu update do online'a, no to coś będzie. No ale zobaczymy też, czy coś dużego dadzą do tego, bo zazwyczaj w grudniu były te największe update'y dawane, te najciekawsze, no ale no zobaczymy po prostu. No miejmy nadzieję, że będzie w listopadzie, no bo będzie co ciekawego no, po prostu dawać. O kurde. O kurde, pozbyli się mnie. A jednak nie. Skała mnie uratowała. Gdyby nie rok, to ja nie wiem. Proszę, teraz zacięta walka. Co prawda wcześniej różowy był na awku, ale jeszcze nie udało się nikogo wypchnąć. Tylko tak, jeszcze jedną rzecz, nie? Ja generalnie, jeżeli wyjdą sobie już te remastery, to <laughs> ja najchętniej bym sobie pierwsze ograł Vice City. Jestem bardzo ciekaw, co by z Vi-, jak Vice City by się zmieniło. Jeżeli oczywiście wiadomo, coś tu będzie ciekawego się działo, no bo te gry wszystkie były na tym samym silniku, więc no wiecie, można z tego zrobić dosłownie jak wyszedł, wyszło Spyro albo... Co jeszcze takiego wychodziło z P S A. Spyro wychodziło i Crasha, nie? Można dosłownie grę zrobić naprawdę bardzo dowaloną, naprawdę świetną. Teraz wiadomo, Spyro hit z P S A jedynki. Tego już się pozbyliśmy. O nie, zaraz się mnie pozbędą. Różowy nie dał rady znowu. Ale tym razem już w zaciętej walce żeśmy go zostawili. Na samym dole praktycznie. Walka z tym. Nie, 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 nie. Yy, nie. Dobra. Dało się. Trzymaj go. Dobrze. I teraz już koniec.
To twój koniec, żółty. Ja jestem w kółku. A, wygrałem. Ja też eliminacja, ale ja byłem w środku akurat kółka. Jeee, wygrana. I to jest koniec też trybu jednocześnie. pięćdziesiąt siedem tysięcy, no ale tu się nie dało nic zrobić. Ale X D, no to była prawda, nie? Akurat to była dobrze, to wyszło. I tym samym koniec trybu sumo. I tak prezentuje się tryb sumo i co mogę więcej powiedzieć? Ogólnie bardzo fajny tryb, mi się bardzo podoba i polecam sobie go grać. No i oczywiście za tydzień prawdopodobnie coś się dowiemy już więcej na temat remasterów dotyczących starych części G T A. Przynajmniej mam taką nadzieję, no i ja bym chciał sobie zacząć od Vice City, ale zobaczymy, co się zmieni, nie? No bo trójka najmniej akurat z tych wszystkich części mnie ciekawi. No ale zobaczymy sobie, oczywiście. Cóż, w każdym razie, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.